Na niedzielę 7 września. Kto nie wyrzeka się wszystkiego, nie może być uczniem Jezusa. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Wielkie tłumy szły za Jezusem. On odwrócił się i rzekł do nich: jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, na to i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie dźwiga swego krzyża i idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw i nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby położył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy patrząc na to zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Albo jaki król, mając wyruszyć, żeby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w 10 tysięcy ludzi może stawić czoło temu, który z 20 tysiącami naciąga przeciw niemu. Jeśli nie wyprawia poselstwa, to tamten jest jeszcze daleko i prosi o warunki pokoju. Tak więc nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Oto słowo Pańskie. Medytacja nad słowem komentarz. W dzisiejszej Ewangelii Jezus trzykrotnie w radykalny sposób przestrzega, kto nie może być Jego uczniem. Po pierwsze, ten, kto nie ma w nienawiści swojej rodziny i siebie samego, czyli tłumaczy antysemity na język polski. Ten, kto nie kocha Jezusa bardziej niż swoją rodzinę i samego siebie. Po drugie, uczeń Jezusa nie może być ten, kto idzie co prawda za Nim, ale nie niesie swego krzyża, czyli ucieka przed trudami i obowiązkami codziennego chrześcijańskiego życia, na przykład modlitwa jako dialog z Bogiem, dawanie świadectwa Jezusa, życie według Jego wskazań, chrześcijańskie wychowanie dzieci. Po trzecie, ten, kto nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, czyli ten, kto nie ma zdrowego dystansu do posiadanych dóbr materialnych, kto nie potrafi być wewnętrznie wolny. Innymi słowy, Jezus oczekuje od tych, którzy chcą stać się Jego uczniami, że to On będzie w ich życiu na pierwszym miejscu, przed wszystkimi osobami, przed wszystkimi wartościami, także tymi duchowymi. I ma w tym niepodważalną rację, bo jest to oczywiście dla naszego dobra. Dopiero bowiem wtedy, gdy człowiek ma właściwą relację do Boga, będzie miał właściwą relację do bliźniego i właściwe podejście do wszelkich dóbr, zarówno duchowych, jak i materialnych. Dziękuję.